Dzień dobry. Dzisiaj z działeczki. dwudziestego piątego października, a tu jeszcze rabata w pełnym kwieciu. Turki. Tu chyba żmijownik, czy jakoś on się tak nazywa. Piękny fioletowy kolor. Tu jakieś fioletowe kwiatki. Tutaj, co to, glistnik? Czy krwawnik? Nigdy nie wiem, ale też kwitnie. Tu przepiękne chabry. Jakby było lato. <laughs> Tutaj surfinia dalej się trzyma, jeszcze ma kwiatki. Margaretki pod tamaryszkiem, który jest żółkł wyraźnie. Czekamy na wiosnę, kiedy się zrobi różowy. Szałwia nie kwitnie, ale najbardziej cieszy mnie. Dopiero teraz to zauważyłam tuż przed wyjazdem. Tutaj nagietki. Eee, urósł mi taki piękny. To jest chyba mak syberyjski. Coś mi się zdaje. O, tylko niech złapie ostrość na niego. O. Jest przepiękny. I zastanawiam się, czemu tylko jeden. Bo z tego co pamiętam, to ich wysiewałam dużo, dużo więcej. Mam nadzieję, że się zdąży wysiać, bo chciałabym ich mieć więcej, bo jest naprawdę wdzięczny, bardzo, bardzo wdzięczny kwiat. A nigdzie więcej ich nie widzę. A dzisiaj na działce ech, usiłowałam skończyć grządki podniesione, ale to nie jest takie proste, bo robiłam to wszystko sama i jeszcze, jeszcze nie jest to skończone. Jedna jest gotowa, łącznie z przykryciem słomą. O, tutaj ją widać. Jest pełna, pełna, ubita, gotowa na zimę i podlana. E, tutaj prawie się udało. Widzicie, trochę pokrzywy tutaj położyłam, żeby się rozłożyła. E, natomiast trochę za mało jest tej wierzchniej warstwy tego kompostu. Widzicie trochę patyków. Generalnie taka wskazówka na przyszły rok, żeby na kompost jednak wkładać te patyki bardziej rozdrobnione albo w ogóle ich nie wkładać. Tutaj natomiast jest e, ściółka drewniana, na to trociny, na to obornik i na to też pokrzywa i na razie nic więcej. E, myślę, że jak przyjadę następnym razem, pewnie za parę dni, teraz w weekend nie mogę, to y, dorzucę tutaj tą ziemię w worku, jaką mam, bo mam tutaj pięćdziesiąt litrów, to chyba bez sensu, żeby to zimowało po prostu. No i na to się położy słomę. A na razie słomę muszę walnąć pod przyczepę i poczekać na mm, następny czas, kiedy będę mogła tu przyjechać. Bardzo kocham to miejsce.
Dzisiaj wspaniale. Taka, taka jesień ciepła. Słońce już zaszło, dlatego jest tak ciemno. Tam widać to pomarańczowe miejsce, to chyba tam gdzieś zaszło właśnie. Do zobaczenia następnym razem.